A E G E? No teraz nie będę pewnie za bardzo kreatywna, ale powiem, że ludzie i pewnie wszyscy już to przede mną mówili, ale tak jest, bo naprawdę A E G E to jest jedyne miejsce, w którym spotkałam tak różnych, a jednocześnie ciekawych ludzi. Naprawdę nigdy wcześniej w życiu mi się to nie zdarzyło. No i też to, że ta organizacja stawia na rozwój, a to jest dla mnie bardzo ważne. E, ogólnie projekt zdecydowałam się koordynować dlatego, że wcześniej w A E G E już miałam trochę e, takiego doświadczenia w projektach, byłam członk-, członkinią teamu, e, byłam też organizatorem wieczorku i to dla mnie było takie naturalne, żeby już kolejny krok podjąć i zostać koordynatorem. E, po pierwsze dlatego, że ten projekt ma potencjał, zawsze będę to powtarzać, ale tak jest. Naprawdę pracowałam przy wielu projektach i e, tam jest tak, że codziennie się coś zaskakuje, naprawdę mm, wpływa na Twoją kreatywność, ponieważ coś, zawsze musisz coś wymyślić, program zawsze Cię trochę może zaskoczyć i codziennie podejmujesz takie nowe wyzwania. No i oczywiście też moje zainteresowania, ale to tak poza tym. Hmm, miałam dużo marzeń. Yy, najbardziej w sumie moim największym takim to było takie, żeby zostać architektem wnętrz. Yy, takie miałam dziwne marzenie, jak trochę byłam już starsza, nie takie małe dziecko, tylko tak trochę podstawówka. Yy, wydawało mi się, że to jest takie fajne, że wchodzę do budynku i projektuję wszystko od podłogi praktycznie po meble i kolor ścian. Nie ma takiego miejsca, w sensie to miejsce jest tam, gdzie są ludzie, na których mi zależy. I w sumie tam, gdzie oni są, tam to jest, nawet jakby byli na drugim końcu świata. Tak racjonalnie? Racjonalnie to mm, bym pewnie zainwestowała na giełdzie, pewnie bym y, zainwestowała w nieruchomości i tak dalej, a nieracjonalnie to bym wydała na podróże i ubrania. Po pierwsze chamstwa, takiego chamstwa, które codziennie spotykam na ulicy, czy już teraz niestety nawet i na uczelni, takiego no po prostu takiego chamstwa. E, a tak bardziej, no to nie lubię, jak nie jestem doceniana. Chyba nikt nie lubi, jak nie jest doceniany, jak na przykład coś robię i nikt tego nie widzi, albo lepiej, ja coś zrobię, a przypisuję to komuś innemu. To jest tak, moim zdaniem każdy człowiek ma złą stronę i prędzej czy później ją poznam, więc w sumie mi to bez różnicy. <laughs> W sumie podoba mi się to, kim jestem, więc pozostałabym na tym samym miejscu, <laughs> jakim jestem teraz. Jakbym miała tak bardzo wybrać tak od razu, to bym pewnie wybrała plażę Costa da Caparica pod Lizboną, gdzie bym sobie mogła leżeć i bez żadnych zmartwień wygrzewać się na słońcu. Mnie efekty, pozytywne efekty, czyli jeśli ja coś robię um, i widzę, że to przynosi efekt, to wtedy jestem zmotywowana. A jeśli coś robię i nic się nie dzieje, albo jeszcze gorzej, dzieje się źle, to wtedy jestem bardzo zdemotywowana. dziesiątego, jedenastego i dwunastego maja wybierzcie wschód razem ze mną. <laughs> Dziękuję.